Jeżeli w waszym aucie są lampy Xenon, to mimo tego, że mają one automatyczną regulację, to pierwotnie należy je zawsze ustawić. Tutaj w pasie przednim macie dwie dziurki. W tej jednej jest właśnie pokrętło do regulacji. To jest kanał Rysiuncio, a dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda silniczek, który się tam znajduje. To jest ten silniczek w częściach. Obudowa, numer. Numer znajdziecie też w opisie do filmu. Tutaj uszczelki, zębatki. Sam silnik właściwy. Jest to silnik krokowy typu liniowego. On zmienia swój ruch obrotowy na ruch liniowy. Dzięki temu możemy regulować tutaj położenie lamp. I tutaj jak widzicie, ten silniczek jest wciskany. Tu mamy gniazdo wtyczki. I zaraz to wszystko spróbujemy złożyć do kupy. Ten silniczek jest trochę inny od tego, który jest w zwyczajnych lampach, ale o tym za chwilę. Na początek uszczelka. Wszystko to powinno być dobrze chronione przed wilgocią, tak żeby nie dostała się ona ani do samego silniczka, ani przez silniczek do lampy. Mimo że silniczek znajduje się w komorze silnika, to zawsze może tam dojść do jakiegoś zacieku i wtedy nie chcemy, żeby tu coś korodowało. Pierwsza zębatka trafia tutaj. Żeby ją wyjąć, musiałem zdemontować tą drugą zębatkę, która jest wciskana od góry. Tak jak zaraz zobaczycie. W tej zębatce mamy tutaj miejsce na klucze regulacyjne. O tych kluczach za chwilę. I uszczelkę kolejną na tej zębatce. Tak, idzie dosyć opornie, wychodziła też dosyć ciężko. Zaraz tutaj sobie zamontujemy w to jeszcze silniczek. Żeby dobrze wszedł, musimy dobrze przekręcić tym białym pokrętłem w odpowiednią pozycję, żeby silniczek się wsunął. A sam silniczek, przez to, że jest inny niż do świateł zwykłych, halogenowych, jest słabiej dostępny i jest trochę droższy. Z tego co widziałem, w tej chwili około 200 zł. Około. Silniczek musi wejść w białą zębatkę i musi wejść też w swoją wtyczkę. Na koniec zamykamy to wszystko szarą pokrywką szczelnie. Zwróćcie uwagę, żeby wszystkie łapki trafiły na swoje miejsce, jeżeli byście tutaj dobierali. No i na to jeszcze uszczelka pomiędzy silniczkiem a lampą. Tutaj przez pomyłkę poszła do góry nogami.
A więc nie zróbcie tego błędu. Tutaj, jak widzicie, samo sterowanie tego silniczka. Ten silniczek jako silniczek krokowy jest sterowany impulsami. To wszystko jest przekazywane od sterownika lamp ksenonowych i no jest tu ciutkę więcej elektroniki. Jest to trochę bardziej skomplikowane niż zwykły silniczek do lamp. Zaraz pokażę Wam, jaki test on wykonuje zaraz po odpaleniu auta. A, no po zapłonie dokładniej. Po naciśnięciu przycisku start, stop robi on taki ruch, czyli troszkę się wysuwa, troszkę obniża lampy i troszkę nami podnosi z powrotem. A więc ten silniczek pracuje przy każdym użyciu auta i to nie tylko podczas jazdy. Podczas jazdy jest stale regulowany. Tutaj, jak widzicie, tym plastikiem zewnętrznym pokręcamy przez te pokrętła. To jest ten nasz element regulacyjny i on tutaj się w trakcie jazdy nie rusza. Silnik rusza naszym plastikiem poprzez wewnętrzny gwint i w ten sposób zamienia ten ruch swój na ruch naszej lampy. Tutaj kręcąc regulujemy tylko tym. Tutaj do regulacji używamy sobie śrubokręta długiego, smukłego. Jeżeli nie macie, a macie pod ręką imbusa szóstkę, to możecie użyć imbusa też wygodnie. Pamiętajcie, żeby to były jakieś smukłe narzędzia, ponieważ nie przejdą w innym wypadku przez dziurę w pasie przednim. Lampy najlepiej ustawię sobie na ścianie. Tak wygląda nasz silniczek złożony, kompletny. I zaraz Wam pokażę jeszcze, jak on siedzi w lampie i jak go wyjąć. Na początek do demontażu będziemy potrzebowali wypiąć wtyczkę. Wtyczka od dołu ma tutaj taką zapadkę. Naciskamy i ciągniemy tą wtyczkę do tyłu. Silniczek zamontowany jest tą wtyczką w dół w lampie, a więc tutaj musicie sobie zanurkować i nic trudnego w sumie. Tutaj widzicie właściwy silniczek, jak siedzi. A tutaj pokażę Wam, jak to jest zamontowane dokładnie w lampie. A więc ta wypustka, trzpień, wchodzi tutaj i przekręca się, zahaczając o tamten plastik w tle. Największa sztuka to wyjąć oczywiście ten grzybek. Ten grzybek w widełkach w środku sobie siedzi. Tam macie te widełki. Żeby ułatwić to, jeżeli będziecie to wyjmować, warto sobie wysunąć ten grzybek, czyli regulacją wysuwamy maksymalnie, jakby lampę obniżamy i wtedy tym grzybkiem idziemy w dół.
W dół. Oczywiście najpierw przekręcamy. Tutaj odblokowując ten boczny plastik, później wysuwamy lekko silniczek i tutaj możemy sobie oczywiście regulować jeszcze projektorem, żeby ułatwić tutaj manewrowanie tym grzybkiem. Mniej więcej w połowie tej długości jest taki optymalny punkt, gdzie jesteście w stanie wyjechać tym grzybkiem. Tutaj już widzicie, jak ten grzybek dokładnie powinien siedzieć. Od środka tego nie zobaczymy. No i tutaj silniczek już po włożeniu, przekręceniu, zahaczony. Tak to powinno wyglądać. Jeżeli filmik się jakkolwiek przydał, zapraszam do lajkowania. Jeżeli czekacie na więcej, zapraszam do subskrybowania. No i komentujcie, żeby się niosło. Na dziś to wszystko. Dzięki. Cześć.